Filip wybrał szkołę branżową, bo chce być ślusarzem.
Myślę, że to jest przyszłościowy kierunek, jest to ciągle potrzebne i no, też spawanie jako nie wyjdzie, myślę, że z obiegu zawodów potrzebnych i dobrze płatnych.
Od dziś Filip i jego koledzy z Zespołu Szkół Technicznych w Turku mają w tych planach solidne wsparcie. Gwarantuje je firma Messer Polska, wiodący dostawca gazów przemysłowych w naszym kraju, który w Turku ma jeden ze swoich zakładów.
Będziemy chcieli pokazywać im to, co potrafimy najlepiej, czyli potrafimy dobrać gazy do spawania i tych parametrów, które po prostu stosujemy.
To pierwsza umowa o współpracy ze szkołą podpisana przez firmę w Polsce.
Ta współpraca jest dla nas bardzo cenna. Ponadto jesteśmy pierwszą placówką oświatową, która nawiązała tę współpracę z Messerem, więc myślę, że to będzie miało też duży odzew, jeżeli chodzi nawet o przyszłościowy nabór do szkoły, bo dzięki temu też nasza szkoła zwiększa swoją atrakcyjność na rynku edukacyjnym.
Messer Polska to kolejna już duża firma współpracująca z placówkami prowadzonymi przez powiat turecki.
Mieliśmy też firmy z różnych dziedzin, z różnych obszarów i praktycznie wszystkie szkoły, które do tego przystąpiły, ale to jest właśnie taki cel, żeby uczniowie byli w zakładach pracy, zakład pracy tutaj w szkole i to przynosi efekty, bo wiem, że już pracodawcy są zadowoleni, bo już nasi uczniowie pracują tutaj w firmach na terenie powiatu tureckiego.
Messer na polskim rynku działa od 1992 roku. Zakład w Turku powstał 8 lat temu.